Dzień dobry, to jest podcast bez okładki, czyli o tym, jak pisać i nie zwariować. Witam Państwa serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dziś odcinek nietypowy, tylko jedna gadająca głowa. Dziś pomyślałam sobie, że podzielę się jedną z ważniejszych książek, jaką przeczytałam w ostatnich, w ciągu ostatnich kilku lat. Książkę, którą zrecenzowałam w dwa tysiące dziewiętnastym roku, Kobiety i szatani Justyny Karolak. Od tamtego czasu dużo się zmieniło. Od tamtego czasu poznałam Justynę osobiście. Od tamtego czasu przeczytałam kilka jej książek, nie tylko tę jedną. Jak również poznałam ją jako prowadzącą kursy literackie, warsztaty literackie. Miejsca do Justyny Karolak, pisarza, redaktora, twórcy, współtwórcy warsztatu pisarza, przestrzeni dla, rozwojowej dla pisarzy. Możecie Państwo znaleźć w opisie pod odcinkiem. Natomiast ja się chciałam podzielić recenzją książki, jedną z pierwszych książek, która otworzyła dla mnie literackie światy, w tym również literatury polskiej. Czekałam na książkę Justyny Karolak tak, jak moje córki czekają na wieczorną bajkę. Justyna to nie tylko pisarz, to nauczyciel bez maniery nauczania. To jest człowiek, który ma swoją misję, by dzielić się wiedzą i doświadczeniem pisarskim. Byłam ciekawa, jaka powieść wyjdzie spod ręki tego pisarza, tym bardziej, że spotkałam się i, i zagłębiłam w świat głowy pisarza i serca pisarza. To jest podcast Justyny, który znajdziecie Państwo również na YouTubie. To jest autorka, która e, króluje w takich przestrzeniach jak karolakowo kropka p l, redaktorzy, edytorzy, pisarze i inni, jedna z grup na Facebooku, Niebieskie Pingwiny, kolejna grupa e, facebookowa, Sałatka Filmowa. To jest, jak mówiłam wcześniej, współtwórca razem z Wojciechem Elszynem projektu Platformy Naukowej dla Pisarzy pod nazwą Warsztat Pisarza. Justyna to jest skarbnica wiedzy o kulturze, tytan pracy, piękna, intrygująca kobieta, no i introwertyk. To jest taki, taki opis mój krótki, który sobie stworzyłam na swoje potrzeby, natomiast od tego czasu też zdążyłyśmy się poznać osobiście.
Justyna Karolak wybrała literaturę piękną jako swoją materię, pole, które uprawia w swojej pisarskiej codzienności. Kultura wszak, z łacińskiego colere, to uprawa, pielęgnacja, kształcenie. Wewnątrz literatury pięknej poszukuje swojej unikalnej ścieżki. Pisarka wybrała oniryzm jako jedną z konwencji, wokół której buduje swoją literaturę z wielką dbałością o jakość tekstu. Oniryzm, czyli marzenie senne. Oniryzm z greckiego oneiros oznacza sen, marzenie senne. Nadaje rzeczywistości powieści kształt snu, czasem koszmaru. Pisarz tworzy jakby ponad czasem i przestrzenią. Udaje mu się oszukać czas i przestrzeń. Literatura oniryczna może mieć charakter irracjonalny, absurdalny czy sprzeczny z zasadami prawdopodobieństwa. Jednak w powieści Kobiety i szatani logika stanowi silny punkt fabuły. Główna bohaterka Dominika, to co jej się wydarza, jej wybory, jej, jej droga życiowa są prawdopodobne, choć jakby od początku mamy wrażenie zawieszone w jakby innej rzeczywistości. Czytając tę powieść, wchodziłam powoli w świat swobody wyobraźni, wizji i wyszukanej symboliki. Nastrój, który rośnie w miarę czytania, napięcie, które czytelnik odczuwa i za którym idzie, jest kolejnym mocnym elementem książki. Została ona we mnie i jakby tak osiada, żeby i zrozumieć ją, i szukać nowych ścieżek zrozumienia tej wrażliwości i, i tego, tej wizji świata, którą autorka chciała przekazać. Ma to, co w literaturze cenię najbardziej – warstwy. I za chwilę o nich opowiem. Justyna Karolak maluje słowem. Inspiracją do powstania książki był obraz Ireny Dziedzicowej Dwa słońca oraz piętnaście innych dzieł artystów malarzy od Hieronima Boscha, Leonarda da Vinci do fowistów, kubistów i surrealistów. Obrazy są tłem namalowanym przez pisarkę słowem tak jak pędzlem. Są zapisem fascynującego spotkania dwóch artystycznych światów – słowa i obrazu. Budzimy się razem z bohaterką w mieście, które jest zawieszone między światami. Spotykamy postaci, jak ze snu, i podążamy śladem bohaterki drogą przez ten świat wprost do piekła. Jest to droga niezwykła, bogata w barwy i symbolikę. Każda z postaci jest uosobieniem jakiejś ludzkiej cechy i każda prowadzi nas swoją unikalną ścieżką.
Warstwy powieści. Tożsamość i wolność. Od początku książki czytelnik znajduje się w dwóch warstwach świadomości Dominiki jednocześnie. Wspomnieniu jej własnego życia i doświadczeniu życia kogoś innego, kogoś obecnego. Gdzie jest rzeczywistość, a gdzie jest nierzeczywistość bytu? Zadajemy sobie to pytanie. Każdy człowiek doświadczył tego momentu, jeśli tylko podjął takie myślenie nad tym, jeśli myślał o sobie i czuł się oderwany, jakby odklejony od rzeczywistości. To prowokuje nas i stawia przed nami pytania o sens, o cel drogi, o realizm świata wokoło nas. Jednym z fundamentalnych problemów, jakie pojawiają się w głowie wewnątrz takiego doświadczenia, jest pytanie o tożsamość i o wolność. Kim jestem, dokąd idę, czy jestem wolny, jak tę wolność pojmuję, czy moja wolność jest we mnie, czy poza nią, czy jest jakiś inny ośrodek wolności niż ja sam. Czy ja sam dokonuję swoich własnych wyborów, czy tylko reaktywnie mierzę się z tym, co staje mi na drodze. I gdzie są te granice między tożsamością, indywidualnością a wolnością. Wejście w buty innej kobiety pozwala Dominice na odkrycie innej przestrzeni, zobaczenie swojego życia z innej perspektywy. Doświadcza jej, doświadcza swojej ulotności, kruchości, paradoksalnie znaczenia tego życia. Autorka opowiada nam, jak odchodzenie jest częścią istnienia. W miarę przemierzania tej drogi jest się samemu, lecz nie takie, jestem taki sam, lecz nie taki sam. W świecie, w którym niemal każdy szuka siebie i chce być tylko sobą, autorka pisze książkę o opuszczaniu siebie i docieraniu do prawdziwego ja. Warstwa za warstwą, dzień za dniem. O bólu tej drogi, o złudzeniach, o świecie naokoło, jak bardzo się zmienia, jak wygląda, jak malowniczo wygląda w wykonaniu Justyny Karolak, że coś wiemy, że coś rozumiemy z rzeczywistości, która faktycznie jest i twardym, twardą realnością, i tajemnicą. Ta książka zostawiła mnie i drżącą, i zagubioną, i pełną nadziei w gruncie rzeczy. Musiałam gdzieś przytulić mocno do, do, się do swojego życia, tak bardzo osadzić w swoich własnych wyborach, jakby utwierdzić się w pewności, że jestem, że, że nie znikam. Pójść na niejeden spacer i dopiero wtedy siadłam i napisałam, jak wielkim spotkaniem się dla mnie stała. Spotkaniem ze słowem i spotkaniem z autorką tego słowa.
Warstwa druga, samotność. Kobiety i szatani to książka o przejściu na drugą stronę lustra. To książka, która zawiera motyw osobowości katoptrycznych. O wejściu w buty drugiego człowieka i o odkryciu, że tak naprawdę nie do końca znamy siebie i co dopiero drugiego. Nie do końca wiemy o ranie, która tego drugiego trawi gdzieś pod powierzchnią codziennych spraw. To książka o tym, że można przejść przez życie jak nie przez swoje własne, nie wiedząc, kim się jest, oszukując siebie w imię bezpiecznego wyboru, który mniej kosztuje, a w gruncie rzeczy pewnie przed lękiem przed samotnością i w gruncie rzeczy lękiem przed życiem. Nie każdy przyznaje się do swojej samotności, ale nie lubi każdy. Niektórym udaje się ignorować jej ciężar, sunąć jak lepki obłok obok niej, nie przejmować się do szpiku kości. Nikt nie lubi samotności. Nikt nie jest aż tak silny, żeby polubić, pisze autorka na stronie sto pięćdziesiątej. Kolejna warstwa czas, a raczej bezczas, w którym znalazła się Dominika. Nagle doświadcza, że to, co wzięła za pewnik istnienia, czego się tak kurczowo trzymała jako zasady objaśniającej jej wewnętrzną logikę i logikę świata na zewnątrz, to znikło. Ale na tym nie koniec. Wraz z czasem znika ona, znika coraz bardziej, coraz bardziej się staje przezroczysta. Czy tak powierzchownie doświadczamy naszego życia jak strumienia, które ledwie nas dotyka, wymywa, wypłukuje nam życie wraz z pamięcią? To wszystko pytania, które rodzą mi się po lekturze tej książki. Kolejna warstwa to pierwiastek kobiecy i męski. Kobiecość w onirycznym świecie Justyny Karolak jest pięknem, różnorodnością, rozkwita bogactwem, kolorami. Jest próżna i opiekuńcza, czuła i zimna, giętka i sztywno ukorzeniona w przepastnych e, częściach piekła. Ma pragnienia, marzy, czuje, rodzi i umiera, działa i podejmuje wyzwania, a jednocześnie jest jakby nieżywa, uśpiona, obumiera, mówiąc głęboką prawdę o cyklu życia. Męskość jest przedziwna. W swojej pierwotnej recenzji napisałam, że jej prawie nie ma. Dziś myślę trochę inaczej, że ta męskość pozwala wydobyć kobiecość, pozwa- jest taką męskością, która nie zagłusza, nie przytłacza kobiecości. Można by uznać, że jest trochę cieniem, a może jest takim, wcale nie jest cieniem, tylko właśnie czymś, co pozwala zakwitnąć kobiecości.
Światy kobiecy i męski istnieją obok siebie, nie przenikają się, nie stają się sobie bliskie. To jest taka prawda o tym, że człowiek sam jest, sam stwarza swój los. Jakkolwiek nie bardzo ważne jest to, że stają mu na drodze takie, a nie inne osoby. Zachęcam mężczyzn do przeczytania tego, tej powieści, bo pokaże ona umysł kobiety, który nie jest banalny, który nie jest kolorowy, ani różowy, ani plastikowy, który mówi o kobiecie, która jest, dla, dla której coś jest ważne, która kocha myśleć, filozofować, żyć z uwagą. To nie jest moim skromnym zdaniem literatura feministyczna, choć właśnie bohaterki są, jak sam nawet tytuł mówi, są na pierwszym planie w tej powieści. To literatura dla ludzi, kobiet i mężczyzn, którzy reflektują o swoim życiu, które, którzy potrafią być w uczciwości swojej dotknąć kawałka swojego piekła. Mężczyzn bardzo właśnie zachęcam do uważnego przeczytania powieści, ponieważ może stać się przyczynkiem do poznania głębiej kobiecej duszy. Kobietom rozbitym, niepewnym, poszukującym, tym, które zapomniały o sobie, tym, które nie umieją się odnaleźć oraz tym, które mocno stąpają po ziemi w jakimś przekonaniu, że wszystko wiedzą, ogarniają, że mają jakby kontrolę nad rzeczywistością, wyznaczają sobie dalekosiężne cele, jak z kalendarza Marty Stuart. Te kobiety wszystkie gorąco zachęcam do przeczytania tej powieści Kobiety i szatani. Ciekawa jestem bardzo, co do Was akurat przyjdzie. Kolejna warstwa dla mnie ważna to duchowość. Czy w takiej książce jak Kobiety i szatani jest warstwa duchowa? Tak, nie rozczarujecie się, jest. Wizja piekła, którą przedstawia Justyna, w którą coraz głębiej z każdym krokiem, z każdym słowem, rozdziałem wchodzimy, jest wizją niesamowitą. Tutaj bardzo dużą pomocą były te podsunięte przez autorkę nazwy dzieł malarskich. I poruszaliśmy się w kierunku coraz, coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej surrealistycznym. Co takiego jest właśnie pod, w tym surrealnym świecie Dominiki gdzieś głęboko. Ma podskórny i realny bieg, podczas gdy ona tego nie dostrzega. Co jest w stanie objaśnić zagubionej kobiecie sytuację, w jakiej się znalazła, co jest jej punktem odniesienia, czy ma jakiś punkt odniesienia. Trafia w przedziwne miejsce, trafia w miejsce innych kobiet, innych demonów, szatanów, nie jednego, lecz kilku przynajmniej, którzy podpisują takie, a nie inne cyrografy na, na ludzką duszę. Tę warstwę powieści szczególnie cenię, ponieważ świat mówi dziś i świat ten uczuciowy, i świat taki super, hiperlogiczny, że, ten, że ta warstwa, że ta warstwa duchowości nie istnieje albo nie jest tak istotna. A nawet jeśli istnieje, to jest może takim trochę wymysłem średniowiecznych katedr, wraz z którymi upadnie, bo człowiek jest tylko energią. A może jest wątłym płomieniem pod szklanym kloszem, tak grubym, że w każdą stronę przenika tylko blade światło sztucznego słońca. W kobietach i szatanach piekło istnieje. Dla jednych tu na ziemi, dla innych w rzeczywistości zawieszonej w czasie. Szatan jest bytem realnym, przybierającym różne postaci, raz zmysłowej przewodniczki, raz podmiejskiego kanału ze ścianami wyrzeźbionymi z męskich, wzdychających ciał. Innym razem z opasłego starca na dnie piekła. Śmierć jest stanem, znikaniem znanej formy naszego istnienia, przechodzeniem w inną formę. W kulturze współczesnej mamy takie przekonanie, powiedzmy w niektórych kręgach, że po ziemskim życiu przechodzimy w swego rodzaju nieżycie. Natomiast ta książka pokazuje wyobraźnię bohaterki, kieruje nas w takie rejony. Nie, skądże znowu, nic takiego się nie dzieje, dusza jest wieczna. Przynajmniej sięga daleko poza ludzką i diabelską pamięć. Dusza żyje wewnątrz cudowności i dziwów targowiska różności. Książka Justyny Karolak, Kobiety i szatani, to jest, to jest uczta literacka. Pewne motywy powtarzają się jak refren. To jest też bardzo ciekawy zabieg językowy. Justyna stosuje swoje własne wyrazy, które tworzy. Myślę sobie, że, że bardzo warto po tę pozycję, po tę pozycję sięgnąć. A sięgnąć w nią ja już zachęcam do sięgnięcia w nie, do niej w taki sposób, by otoczyć się tymi dziełami malarskimi również, które dadzą nam jakieś jeszcze głębsze rozumienie, jakiś głębszy kształt, wesprą to słowo, które jest tak jasne, tak celne, tak precyzyjne, tak niechaotycznie, a dokładnie użyte w tych, a nie innych miejscach. Myślę sobie, że właśnie żeby doświadczyć takiego pisania, warto Warto sięgnąć po pozycję literacką Justyny Karolak, Kobiety i szatani. Justyna, tak jak malarz dobiera temat, kompozycję, kolory, światłocienie, Justyna Karolak komponuje konwencje, słowa, metafory i symbole literackie. Picasso mógł z powodzeniem tworzyć w klasycznej konwencji i być znakomitym malarzem, a jednak burząc ją, tnąc, składając na nowo, jakby patrzył na świat przez zbito, zbite denko butelki, wymalował pędzlem swoją własną ścieżkę artysty. To dotyczy każdego z mistrzów malarstwa i to dotyczy na pewno również mistrzów literatury i, i bardzo dobrych pisarzy, których bardzo, bardzo warto czytać, próbując pisać swoją literaturę. I za każdym razem i w takim malowaniu, i w takim pisaniu znajdziemy jakąś kolejną warstwę i jakiś wspólny mianownik pomiędzy twórcami obrazu, malarstwa i pióra. Wierzę w to, że uprawiając swoją dziedzinę sztuki, wypracowujemy najwyższy możliwy wyraz, swoją unikalną ścieżkę artysty. Dziękuję Państwu bardzo. To była moja recenzja, opinia, którą chciałam się z Wami podzielić. Książka nosi tytuł Kobiety i szatani. Autorką jest Justyna Karolak, pisarz, redaktor, dziennikarz, publicysta, współtwórca platformy dla pisarzy Warsztat Pisarza. Dziękuję bardzo. To wszystko na dziś. Zapraszam do kolejnego odcinka podcastu bez okładki, czyli o tym, jak pisać i nie zwariować. Mówiła do Was Olga Bartnik.